Elo mordy i wariaty, witam was do mojego kolejnego zagra. Zapraszam na Tydzień Retro. Dzisiaj wziąłem klasyczną grę Monopoly, która była zrobiona w czasach yy, tam Wielkiej Brytanii. I o to chodzi, żeby tu kupować posiadłości, wymieniać się ze znajomymi. No i oczywiście jeśli się ma wszystkie posiadłości danego koloru, można stawiać domki. Po postawieniu czterech domków na każdej działce można postawić hotel, który daje największe przychody niż cztery domki. Yy, oczywiście ja gram zawsze psem. Dobra, z komputerów. Mm, tu mamy osiem do wyboru. Oli. Dobrze, on wygrał. Dobra, żeby nie tracić czasu, nakazujemy komputerowi, żeby się streszczał. Aha, komputer kupił dworzec. Aha, ja nic na razie, tylko odwiedzam. Okej. Honorarium lekarza, płać pięć dych. Trudno. Mogło być gorzej. O i teraz zaczynamy licytację. Kto najwięcej da, wygrywa. Oczywiście nie wolno też przesadzić z licytowaniem. Dlaczego? Jeśli licytujemy daną rzecz, to jej wartość kupna dwieście. Staramy się tak, żeby kupić po najniższej cenie. No, trzy dolary tylko zaoszczędzę, fajnie. sto dziewięćdziesiąt siedem po raz pierwszy, sto dziewięćdziesiąt siedem po raz drugi. Sprzedany za sto dziewięćdziesiąt dziewięć, sto dziewięćdziesiąt siedem dolarów dla mnie. Okej. Mm, kupuję. Co ja się będę pierdzielił. Okej. Komputer kupił. Zapłać za szpital stówę, fajnie. I zawsze mam pecha. Mhm. Komputer już widzę kupuje. Boardwalk, najdroższa z ulic kupiona. Okej. Płacimy tutaj sto pięćdziesiąt pięć. Okej. Dworzec kupuję, to już jego drugi. Może mi się poszczęści. Muszę mocniej rzucać. Yy, jak, yy, jeśli chodzi o kasę. Nie, nie ma co licytować, kupuję normalnie. Okej. Dublet. To był pierwszy. Trzy dublety, idzie się do więzienia. Aha, już pierwszy raz płacę komputerowi dwadzieścia sześć dolarów. Mhm. Płacę pięćdziesiąt. Dobra, odkuję się. Aha, fajnie, wziąłeś licytację, ja nie mam nic. To trzeba szybko zastawić boardwalk.
I już włączam do licytacji, ja nie kupię. A czekaj, Tennessee, to co, które? Mhm, czyli wartość yy, sto osiemdziesiąt. No i znów zaoszczędziłem. Sprzedane za sto siedemdziesiąt jeden dolarów. Tyle mi zostało. Dobra, ja już więcej nie płacę dziesięć, bo teraz będę płacił więcej. Okej. Elektrownia jego. Cholera, tylko żeby nie kupił wodociągów, bo będzie trzepał dwa, dziesięć razy więcej niż teraz. Okej. To jest moje. No to fajnie, już po mnie. Już komputer ma dwie takie same działki. Osiem domów, szacunek. Jeszcze hotel. Fajnie. No to teraz ja już przegram. To jest moje. Tu muszę być ostrożny. To jest jego dworzec. Mm, ile on ma? sto siedem, sto trzydzieści sześć. Mogę zalicytować. Dobra, lecimy. No i prze-, nieprzepłacone. Zaoszczędzone ponad połowa. Sprzedane. Teraz komputer. Tylko odwiedza, nikogo nie ma w więzieniu. Idź do więzienia, nie przechodź przez plac, start, nie pobieraj dwustu. Dobra, mam trzy szanse, żeby wyrzucić dublet. Yy, muszę sobie pozastawiać. Ja mu nie pozwolę, żeby kupił. I już. Przebity, nie ma jak przebić. O! Sprzedane. No za pierwszym razem, nie wierzę. To jest moje.
No, druga licytacja. No, przebiłem cię, dziadu. Oczywiście licytacji nie polecam włączać, jeśli macie porówno, albo on ma więcej. Lepiej kupować, dopóki się ma pieniądze. Okej. Okay. Płacę dwadzieścia. Żydek. Druga licytacja. Znaczy trzecia, sorry. No i proszę. Kupione po rozsądnej cenie. Będę musiał później pozastawiać to, bo muszę mieć na ten jego opłacenie jego hotelu. Dobra, co kupiłem? To i to. Dobra, na hotele musi mi starczyć. E, ile on ma? Nie no, policytujemy. No i dobra. Za prawie, no mniej niż pięćdziesiąt procent, ale... Dobre i to! <clears throat> Oczywiście w Monopoly można też grać na osiem osób. No i to potrafi być nawet czasami śmieszniej niż grając na przykład dwie czy tam cztery osoby. osiem osób gra, to każdy pokupuje. Yy, nie, nie wymienię się. To każdy, jak ktoś już wykupi wszystko, co jest w banku, to potem się wymieniają nawzajem. I to jest takie najlepsze. No, już straciłem pięćdziesiąt baksów. Dobrze było nic nie kupować. Tracę dychę. Passa mnie zawsze opuszcza w Monopoly. Dobra. Yy, to jest moje. Tylko że zastawione. Dublet. Tracę dwadzieścia sześć. Dublet. Assets. O nie. Nie, nie, muszę zastawić dworzec. Ech. Dobra, zobaczymy, ile da ten śmieć. No, przepłaciłem siedem dolarów, ale dobre i to. Przynajmniej nie będzie miał możliwości odkupienia. Postawiłem wszystko na jedną kartę. Dobra, dostałem stówę. Uwaga, tylko nic złego.
Dobra, normalnie wolę kupować, nie będę się licytował na jakimś gównie. Zastawione. Zastawione. Jezu, on ma niezłą hipotekę, prawie tysiąc sto dolarów, ja prawie nie mam nic. <laughs> O, nie, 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 kochany, nie, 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 ja ci nie dam, nie. Okej. Dublet. To jest moje. Kurna, zastawione. Mm, nie, nie, za mało hajsu. To jest moja posiadłość, dobra. Odwiedza, nikogo nie ma w więzieniu. Tracę znowu hajs. Komputer wyrzucił pierwszy dublet. Drugi. I do pierdla. Trzy dublety równa się więzienie. Aha, i zapłacić pięć dych, serio? Ja to dwa razy próbuję wyrzucić, jak mi się nie udaje, to dopiero potem płacę. No i oni tak marnują te pieniądze. Dobra, jeszcze nie stawiam nic. Zwrot podatku, dwadzieścia dolarów dostajesz. No. Aha, no to żem gówno zarobił. Straciłem dwieście. Nie jest dobrze. Nie jest dobrze. Ja się nie zgodzę. Ja nie będę się z nim wymieniał. Zastawione. Dobra. Mm. No serio, zamiast licytację włączyć, to kupił normalnie, co za baran. Zapłać za szkołę. Fajnie. Okej, szkoła zapłacona. No co za Żyd! Przejdź na start. Okay. Dwie dychy tracę. To jego dworzec. Moje. Dublet pierwszy. Normalnie. To jest jego. To jest moje. Jest zastawione. Nie będę się wymieniał, bo i tak je mogę przegrać. Za dużo ryzykuję. No, chociaż przynajmniej odzyskałem dwieście. To jest jego. Tracę czternaście, ale nie jest źle. Tutaj płacisz mi nic, bo jest zastawiona.
Rzut. Darmowy parking, nic się nie dzieje. Zastawione to moje. To są moje wszystkie żółte? Ale najlepiej to jakby mi stawał właśnie, nie wiem. Zastawione. No to kredyt budowlany, fajnie, dzięki. <clears throat> Dlaczego on ma tak zawsze dobrze, a mnie gra tak kopie w dupę? Nie. Ja się nie wymieniam z tobą, Żydzie. Rzut. No i straciłem pięćdziesiąt dolarów, bo dwieście już dawno straciłem na start. No to jestem w dupie. No on już ma trzy dworce. Wodociągi są jego. To też jest jego. Shit! Tu już nie postawię na zielonych. Na żółtych albo na tych ciemnoniebieskich. Fajnie. No, raz w życiu mogło mnie spotkać coś fajnego. O, to jest mój dworzec na szczęście. Już bałem się, że będę musiał płacić dwieście temu Żydowi. Okej. Parking jest bezpłatny, więc się nic nie dzieje. Zastawione. Zastawione, bo moje. Zastawione. Nie no. Odstawiłbym sobie boardwalka albo te żółte, bo on już mi któryś raz staje na nich. No idź do pierdla! Serio? Już raz byłem. No, drugi raz stanął. No to już chyba wiem, który odstawimy. Błąd bankowy na jego korzyść, dwieście dolarów Żyd. No i teraz tracisz dwieście, co przeszłeś przez stary. No nie wierzę, znowu? Ja pierdzielę, ja to naprawdę mam mega szczęście. No, ale tracę czternaście dolarów. Ale dobra i to. Mandat piętnaście. Straciłeś to, co zarobiłeś. Okej. To jest moje. Mhm. No i znowu do pierdla, serio? Serio, nigga? Cofnij się o trzy pola. A, zastawione. Shit. Drugi dublet. Do pierdla. I wyjdzie. Wiedziałem. No to marnotrawstwo pieniędzy. Co pięćdziesiąt dolarów płacić za wyjście.
No jednak moja kolejka to zawsze ci się chce wymiany. Ja pierdzielę. Mhm. Nie, ja się nie wymieniam. I teraz szczęście mnie chyba opuściło. Opuściło mnie szczęście. Cholera. Dobra, płacę.
Don't be coming back now.
Wyjdź z więzienia. pięćdziesiąt zapłaciłem. I tak bym nie wyrzucił dubletu. Dobrze zrobiłem. Mhm. Dobra, to jest moje Żyd i ile ma hajsu. No kur! Straciłem stówę! Dublet. No teraz fajnie, muszę pozastawiać. No teraz to już przegrałem. Kurna, szkoda, że jemu ten remont nie przypadł. Dublet. O, pięćdziesiąt dolarów z powodu otwarcia opery. Okej, może być. No i straciłem znowu hajs. Jego. Czekaj, ja zobaczę, jakie ty masz tu posiadłości. Mm, masz tu te. Mam tu moje. Nie no, nie mam za bardzo jak. Nie, nie mam jak się z nim wymienić. Wyjdź bezpłatnie z więzienia. Fajnie, to mi się nie przyda. Zastawione. No nie mam hajsu. Jestem bankrutem. Okej, to była szybka gra. Myślałem, że wygram, a okazuje się, że niestety przegrałem. Jeżeli ktoś z was posiada podobne Monopoly do tego, tylko że w polskim wydaniu, oczywiście prawdziwe takie, podzielcie się swoimi uwagami, co wam się podobało w Monopoly, co was najbardziej denerwowało w Monopoly i jak kto najczęściej u was wygrywał. No, ja się z wami żegnam, do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Cześć!